Ten średniak ma funkcję, której brakuje we flagowcach.
Mowa tutaj o wyjątkowym Infinixie Zero 30 5G, który do zakupu zachęca na wiele sposobów. Jednym z nich są ponadprzeciętne możliwości rejestracji wideo, a także pewien niecodzienny bonus.
Więcej o urządzeniu dowiesz się w recenzji w 4 minuty. Czas start!
Smartfon jest świeżo po premierze, a jego standardowa cena to 1999 zł. Wyjątkowo dobrze prezentuje się też zawartość pudełka. Poza smartfonem znajduje się tu przezroczyste etui, mocna 68W ładowarka z przewodem USB-A do C, a także słuchawki przewodowe z USB-C. Te prezentują się zdecydowanie lepiej niż pchełki dodawane do modelu Hot 30.
Sprzęt występuje w trzech wersjach kolorystycznych, a do mnie trafił wariant o nazwie Golden Hour i muszę przyznać, że bardzo dobrze kryje on odciski palców.
Sprzęt jest smukły i prezentuje się nowocześnie. Infinix zdecydowanie może się podobać. Gorzej oceniam wystającą wyspę, przez którą smartfon buja się na płaskich powierzchniach. Tył i ramkę wykonano z tworzywa sztucznego. Plecki ciekawie odbijają światło, a krawędzie są raczej standardowe. Tu pozytywnie wyróżniają się głośniki stereo.
Głośność górnego i dolnego się różni i nie brzmią one wybitnie, ale w smartfonie za 2000 warto docenić samą obecność stereo. Pozytywnie wypada też uszczelniona konstrukcja, o czym świadczy certyfikat IP53.
Szkło na froncie i ekran są zagięte na bocznych krawędziach, co wygląda nowocześnie. W tym miejscu najbardziej wyróżnia się dioda doświetlająca, o której później. Wyświetlacz prezentuje się bardzo dobrze. Prawie 6,8-calowy AMOLED oferuje rozdzielczość Full HD+ i 144 Hz odświeżania. Jasność maksymalna wynosi 950 nitów i powinna być wystarczająca nawet latem.
Ten element wypada bardzo pozytywnie i przypomina mi smartfona Realme 11 Pro 5G. Nieco lepiej niż w Realme wypada zastosowany procesor.
Dimensity 8020 w połączeniu z 12 GB RAMu zapewnia świetną responsywność urządzenia. Na sprzęcie z powodzeniem pogramy w wymagające gry. Pamięć wbudowana to 256 GB. Zero 30 pracuje na Androidzie 13 z nakładką XOS. System wygląda spójnie, a w menu nie znajdziemy wielu zbędnych apek. Ciekawym zabiegiem wizualnym jest animacja podłączenia ładowarki rodem z iOS-a. Możliwości personalizacji są niezłe i nawet pomimo sporadycznych niedociągnięć w tłumaczeniu z urządzenia korzystało mi się dobrze.
Na wyspie znajdziemy dwa funkcjonalne obiektywy.
108-megapikselowy aparat główny i 12-megapikselowy ultraszeroki kąt. Na froncie znalazła się 50-megapikselowa matryca. Rezultaty w tej cenie potrafią zachwycić. Główny obiektyw daje radę. Trzykrotne powiększenie korzysta z tej samej matrycy i rezultaty są niezłe. Mały minus, że przełączanie się w apce chwilę trwa. Ultra szeroki kąt nie jest zły, ale mi przeszkadza fioletowe zabarwienie fotek. Kamera przednia jest świetna, z jej pomocą zrobimy szczegółowe zdjęcia, choć tu warto mieć pewny chwyt.
Nocą najlepiej radzi sobie oczywiście obiektyw główny. Jakość fotek jest dobra, a szczegółów nie brakuje. Na ultra szerokich zdjęciach i na fotkach z powiększeniem pojawiają się szumy i brakuje ostrości. Przy bardzo ciemnej scenerii polecam ręcznie przełączyć się na tryb nocny.
Infinix Zero 30 5G to jeden z najtańszych smartfonów,
który oferuje nagrywanie w 4K przy 60 klatkach na sekundę, także przednią kamerką. W trudniejszych warunkach pojawiają się szumy, ale kiedy światło jest dużo, jakość potrafi zachwycić. Huawei P60 Pro to jeden z najlepszych fotosmartfonów, ale w nagrywaniu nocnym przednim aparatem z Infinixem nie ma żadnych szans. Rezultaty, biorąc pod uwagę cenę, są fantastyczne. Autofokus i stabilizacja robią wrażenie. Wideo nawet w ciemności jest niezłe, choć tu lepszym wyborem jest 30 fps. Więcej fotek i filmów znajdziesz w recenzji na naszej stronie.
Akumulator o pojemności 5000 mAh zapewni energię na cały dzień intensywnej pracy.
Oznacza to 5 do 7 godzin pracy ekranu podczas typowego użycia. 68 W podczas testu naładowało 50% w około 20 minut, 100% ujrzałem po 48 minutach. Wyniki są standardowe wśród chińskiej konkurencji w tym budżecie.
Podczas trwania testów nie miałem żadnych problemów z lokalizacją, połączeniami czy łącznością. Podsumowując, Infinix Zero 30 5G to sprzęt, który potrafi zachwycić.
W cenie około 2000 zł oferuje niezłe możliwości foto, świetne wideo, a doświetlanie selfiaków to strzał w dziesiątkę.
A co wy myślicie o tym smartfonie? Dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!